Cześć! W dzisiejszym materiale omówię integrację systemu C R M Livespace z aplikacją make kropka com, dawniej zwaną jako Integromat.
Jeśli chciałbyś przyspieszyć pracę w swojej firmie oraz zaoszczędzić czas i pieniądze dzięki wprowadzeniu automatyzacji, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek.
Jeżeli już używacie systemu C R M Livespace do zarządzania klientami, firmami, szansami sprzedaży czy do czegokolwiek innego, jesteście w stanie w bardzo prosty sposób zautomatyzować swoje działania biznesowe. W skrócie, czym jest system C R M Livespace oraz czym jest aplikacja make kropka com? System Livespace jest to system do zarządzania relacjami z klientami, do zarządzania kontaktami, firmami czy szansami sprzedaży. Wewnątrz tego systemu możemy tworzyć również różne raporty czy analizy. Natomiast aplikacja make kropka com służy do tworzenia automatyzacji procesów biznesowych, a mówiąc prostym językiem, służy po prostu do automatyzacji codziennych zadań. Przedstawię Wam teraz poszczególne moduły dostępne w aplikacji make kropka com związane z systemem C R M Livespace, jak i przedstawię w skrócie dokumentację A P I dotyczącą tego systemu, ponieważ jeszcze nie wszystko to, co znajduje się w dokumentacji, jesteśmy w stanie wykonać za pomocą gotowych modułów w Make'u. Pokażę Wam teraz, jak połączyć aplikację Livespace z systemem make kropka com. Wybieramy sobie bez różnicy, który moduł. Chodzi nam tutaj tylko o połączenie teraz tych dwóch systemów. Klikamy Add. Nazywamy to połączenie tak, jak chcemy, żebyśmy tylko wiedzieli, do czego ono się odnosi. Domain, mamy tutaj przykład, ale ja Wam pokażę, jak to powinno wyglądać na podstawie naszej firmy. Czyli tutaj zamiast devesol będzie Wasza firma, zgodnie z tym linkiem, który, którego Wy używacie w systemie Livespace. A P I Key, A P I Key i A P I Secret musimy sobie sczytać z Livespace'a, więc logujemy się na nasze konto. To jest bardzo proste. Wchodzimy sobie w ustawienia, ustawienia konta, dalej po lewej stronie drugie od dołu A P I i mamy zakładkę użytkownicy. Na samym dole jest użytkownik A P I. W kolumnie dostęp A P I klikamy wyświetl i mamy A P I Key i A P I Secret. Kopiujemy sobie te dane i wklejamy tutaj w to pole A P I Key, A P I Secret, klikamy następnie Save i takie połączenie już zostaje dodane i połączenie między systemem Livespace a make kropka com zostaje również stworzone.
Omówię teraz moduły systemu C R M Livespace w aplikacji make kropka com. Wybieramy sobie pierwszy moduł, Livespace C R M. Mamy tutaj dostępnych dosyć dużo modułów, zaczynając od firm, osób kontaktowych, szans sprzedaży, poprzez zadania oraz inne. No to po kolei. Jeżeli chodzi o firmy, mamy tutaj dostępne moduły do tego, aby obserwować ostatnio utworzone firmy, zmodyfikowane firmy. Te moduły wywołują się w momencie, gdy dana firma została stworzona lub coś w tej firmie, jakaś właściwość dotycząca tej firmy została zmodyfikowana. Wtedy te moduły się uruchamiają. Następnie moduł do tworzenia nowej firmy, aktualizowania firmy. Ten moduł pobiera nam listę wszystkich firm lub listę firm według założonych filtrów. Następnie pobieramy sobie jakąś konkretną firmę po konkretnej właściwości. Dalej tworzymy notatkę do firmy, dodajemy połączenie do firmy. Następnie moduły dotyczące kontaktów. Tak samo jak w przypadku firm, mamy możliwość tutaj wywoływania automatyzacji na podstawie akcji utworzenia jakiejś, jakiegoś kontaktu i na podstawie akcji dotyczącej zmodyfikowania jakiejś właściwości w jakimś kontakcie. Dalej, tworzenie nowego kontaktu, aktualizowanie kontaktu, pobieranie listy kontaktów, pobieranie danego konkretnego kontaktu, tworzenie notatki do kontaktu oraz tworzenie, zapisywanie połączenia z danym kontaktem. Kolejne moduły dotyczą szans sprzedaży i tutaj również mamy wywoływanie automatyzacji na podstawie utworzonej szansy sprzedaży, dalej na podstawie zmiany etapu szans sprzedaży, zakończenia jakiejś akcji w szansach sprzedaży, obserwowanie, czyli uruchamianie automatyzacji na podstawie zamkniętych szans sprzedaży. I kolejne moduły to już tak naprawdę standard podobny do poprzednich, czyli tworzenie nowej szansy sprzedaży, aktualizowanie, pobieranie listy szans sprzedaży, pobieranie konkretnej szansy sprzedaży, tworzenie notatki do szansy sprzedaży. Tutaj dochodzą jeszcze dwa moduły, których nie było wcześniej, czyli dodawanie produktu do szansy sprzedaży i dodawanie kosztu do szansy sprzedaży.
Kolejny obszar dotyczy zadań. Tutaj mamy niestety aktualnie tylko jeden moduł, który odnosi się do tworzenia nowych zadań. Jeżeli chcielibyśmy usuwać utworzone wcześniej zadania na podstawie jakiejś akcji, musielibyśmy skorzystać z ostatniego modułu, czyli, y, użyć A P I do tego, aby takie zadanie usunąć. No i ostatnią sekcją jest sekcja inne, czyli wysłanie powiadomienia do użytkownika. No i to, o czym już przed chwilą wspomniałem, czyli wywołanie jakiejś akcji za pomocą A P I. Do tego, aby w ogóle zacząć cokolwiek działać z A P I czy A P I, po polsku mówiąc, Livespace'a, musimy zapoznać się z dokumentacją. Jeżeli chodzi o dokumentację A P I do systemu C R M Livespace, jest to najnowsza, ostatnia wersja z trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest ona dosyć dobrze opisana. Jeżeli, jeżeli ktoś miał styczność już, e, z jakimiś podstawami programowania, to raczej nie powinien mieć z tym problem, problemu. E, no i mamy tutaj tak naprawdę dużo więcej możliwości niż w samym systemie Make za pomocą gotowych modułów. Pokażę Wam to na jednym przykładzie, czyli na przykładzie właśnie zadań, taski. To akurat nie to, taski, kontakty, deale, produkty i grupy, space, taski. Tam mieliśmy tylko możliwość tworzenia nowego zadania, czyli nowego tasku. Tutaj mamy możliwość pobierania sobie konkretnych tasków, dodawania. Ten moduł jest dostępny w Make'u. Dalej to, czego nie ma w Make'u, czyli edytowanie konkretnych zadań i usuwanie konkretnych zadań. Te akcje edytowania i usuwania zadań, jeżeli chodzi na przykład o szansę sprzedaży, wykorzystywane są często w momencie, gdy, y, dane zadanie zostało wcześniej przypisane do danej szansy sprzedaży. Ta szansa sprzedaży zmienia etap i automatycznie na podstawie właśnie tej zmiany etapu dane zadanie może zostać usunięte, co świadczy o tym, że zostało po prostu ono wykonane. Czyli nie trzeba, oprócz tego, że zmieniamy etap danej szansy sprzedaży, usuwać zadania, tylko może dziać się to automatycznie. Przedstawię Wam teraz kilka pomysłów na automatyzację systemu C R M Livespace.
Pierwszym pomysłem jest automatyczne dodawanie nowych kontaktów z formularza na stronie internetowej do systemu C R M Livespace. Następnie możemy dodawać przypomnienia o braku kontaktu z klientem, automatycznie tworzyć umowy po zakończeniu na przykład negocjacji czy po zakończeniu danego etapu szansy sprzedaży, synchronizować nowe kontakty dodane do systemu C R M Livespace z narzędziem do e-mail marketingu, którego używacie, aktualizować status klienta po dokonaniu płatności, powiadamiać o nowej szansie sprzedaży w różnych kanałach komunikacyjnych typu Slack, Discord, Skype, automatycznie przypisywać szanse sprzedaży do danego sprzedawcy, generować raporty sprzedaży na podstawie danych z systemu C R M Livespace, tworzyć zadania follow-up po zakończonej sprzedaży, czy automatycznie tworzyć zadania dla nowo dodanych klientów. Kolejnym przykładem jest na przykład automatyczne tworzenie ofert handlowych, czy dodawanie klientów do kampanii remarketingowych, czy wysyłać automatyczne podziękowania do klientów po zamknięciu transakcji. Jakie korzyści niesie za sobą integracja Livespace'a z Make'iem? Na pewno oszczędność czasu. Handlowcy nie muszą już wykonywać działań sprzedażowych czy działań w związku z systemem C R M ręcznie, ponieważ wykonuje się to automatycznie. Kolejną korzyścią jest mniejsza ilość pojawiających się błędów. Nie trzeba już ręcznie przeklejać, kopiować danych z systemu C R M w inne miejsca czy z różnych źródeł do systemu C R M. To może dziać się automatycznie, dzięki czemu ta ilość błędów zostaje zredukowana. No i ostatnią korzyścią łączącą obie te poprzednie są mniejsze koszty. Jeśli już używasz systemu C R M Livespace i myślałeś o automatyzacji działań związanych z tym systemem, to zapraszam na bezpłatną konsultację ze mną. Podczas takiego spotkania omówimy sobie korzyści z wdrożenia takich automatyzacji, przedstawimy to, czy takie automatyzacje będą miały sens w Twojej firmie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, ponieważ w kolejnych materiałach będę omawiał kolejne integracje. Prawdopodobnie będzie to już jakaś konkretna automatyzacja związana z systemem C R M Livespace wykonanym w aplikacji make kropka com. Dziękuję.